Opowiem Wam o łajdakach, którzy przegrali wybory, a teraz chcą mieszać w prawie wyborczym. I o ludziach, którzy nie mają żadnych w tym względzie zahamowań. I o tym, dlaczego, skoro nie dopuściliśmy do zamachu stanu, to marszałek jednak o tą laskę powinien powalczyć. Zapraszam na dziś. Na początku słowo wytłumaczenia. To nie jest tak, że tutaj ukradliśmy ławę sejmową i przenieśliśmy do innego pomieszczenia. To jest takie miejsce w Sejmie, wewnątrz Wszechnicy Sejmowej, koło galerii, gdzie publiczność się gromadzi, miejsce, w którym właśnie można usiąść w ławie poselskiej w takim fotelu. I stąd dzisiaj chciałem Wam opowiedzieć o kilku rzeczach, które się dzieją właśnie w Sejmie, prosto z Sejmu, ale rzeczach, które może nie wybijają się tak bardzo jak ta sławetna już rekonstrukcja na pierwszy plan. Wyobraźcie sobie, że 30 maja, czyli dzień przed drugą turą wyborów, Platforma Obywatelska złożyła po raz drugi projekt zmian w prawie wyborczym w tej kadencji, otwarcie głosowania korespondencyjnego dla wszystkich, ale także tak zwana procedura, którą znają niektóre Stany w USA, early votings, czyli wcześniejszego nawet o tydzień głosowania właśnie podczas wyborów. Brzmi dobrze. Oczywiście to jest wszystko pod pozorem tego, żeby ułatwić ludziom życie i tą procedurę wyborczą. Powiem wam tak, po tym co zrobili w związku z deprecjonowaniem całego procesu wyborczego, pracy członków komisji wyborczej, tego, że tam dochodziło do jakichś fałszerstw, oszustw. Teraz sobie wyobraźcie, że tydzień mają być te komisje, niektóre z nich pracować korespondencyjnie, te głosy będą tam spływały. No przecież to będzie fatalny pomysł. No to jest w ogóle tak fatalny pomysł, jak można sobie to tylko wytłumaczyć i wyobrazić. I powiem wam tak, dzisiaj głosowanie korespondencyjne jest dostępne dla wszystkich osób niepełnosprawnych, dla osób w kwarantannie, ale także dla osób w wieku 60 lat plus. A więc dla nich wszystkich to i tak jest możliwe i otwarte. I teraz zwrócę wam uwagę na jeszcze jedną rzecz. To jest też tak, że no niestety, jeżeli ktoś w taki sposób się próbował zachować, doprowadzić niemal do zamachu stanu w Polsce, to z taką grupą łajdaków my, jako Prawo i Sprawiedliwość, żadnych zmian w prawie wyborczym robić nie będziemy. To oni próbowali forsować narrację, że to opozycja sfałszowała wybory. No słuchajcie, no jak można z takimi ludźmi teraz zgadzać się na jakiekolwiek zmiany? No my na to się zgodzić nie zgodzimy.
I dlatego też złożyłem w imieniu Prawa i Sprawiedliwości wniosek o to, żeby odrzucić ten projekt w pierwszym czytaniu. Ale wytłumaczenie jest jeszcze jedno, bo oto Polonia za granicą ma daleko, ludzie muszą dojeżdżać i dlatego też powinno być bardziej dla nich możliwe to korespondencyjne głosowanie. Co się dzieje w ogóle z głosowaniem korespondencyjnym, to zwróćcie uwagę na przykład w ostatnich wyborach w Nevadzie, w Stanach Zjednoczonych, wielka afera, wielkie zamieszanie. Ostatecznie Trump wygrał dużą ilością głosów, nie było to jakimś problemem, ale przecież wyniki mogły być inne i to zamieszanie dużo większe. Po co sobie otwierać taki bałagan także w Polsce? No ale jeżeli chodzi o samą Polonię, którą ja kocham i o tym też mówiłem, należy dbać, doceniać te związki.
Kwestię właśnie głosowania Polonii. Ja jestem absolutnie za tym, żebyśmy z tą Polonią zabiegali o jak najlepsze, jak najczęstsze kontakty. Natomiast pytanie jest zasadnicze. Czy z punktu widzenia interesu państwa polskiego fundamentalną sprawą jest to, że osoba, która nie mieszka w Polsce od lat, nie płaci w Polsce podatków od lat i jeszcze jeżeli ma wziąć udział w wyborach, to jeszcze staramy się jak najbardziej uprościć tą możliwość, czyli tak, by praktycznie żadnego wysiłku nie musiała ponieść. Otóż mnie się wydaje, że jeżeli taka osoba chce zagłosować, to ten wysiłek powinna ponieść. A w ogóle powinniśmy zacząć rozmawiać o tym, że osoby, które od lat nie płacą w Polsce podatku, czy faktycznie powinny mieć w ogóle prawo do głosowania. Dziękuję bardzo.
Czy nie powinniśmy się zastanowić, czy ludzie, którzy często mają podwójne obywatelstwo, mieszkają 20-30 lat w innym kraju, tam płacą podatki, tam wychowali dzieci, do Polski, no nie wiem, przyjechali 2 czy 3 razy i oni teraz głosują i mają jakiś wpływ na to, w jakim kierunku się rozwija Polska. Czy tak to faktycznie powinno wyglądać? Za to mnie posłowie Platformy strasznie zaatakowali, jaką to obrzydliwe rzeczy mówię i że powinienem przepraszać. Mówię z góry, nie będę przepraszał, mówiłem to w swoim imieniu i sam widzę to w sposób następujący. To znaczy, ja wyobrażam sobie, że Polonia mogłaby wybierać na przykład jednego senatora. Jednego senatora, cała Polonia, który reprezentowałby ich interesy, ale już w innych sprawach to głosowanie wydaje mi się abstrakcyjne. Jeżeli, tak jak mówię, ktoś od wielu lat nie mieszka w Polsce, nie ma związków z Polską, nie płaci tu podatków i tak naprawdę całe życie spędza w innym kraju. Także głosowanie to nie jest jedyny akt, w którym trzeba uczestniczyć. No, to jest mój pomysł. Oczywiście nie twierdzę, że należy go zrealizować, ale uważam, że warto o nim porozmawiać. Jestem też ciekawy, co wy na ten temat myślicie. No i teraz przechodzimy do jeszcze jednej sprawy z wyborami, z tym całym zamieszaniem związanej. Otóż Muszę wam zdradzić także, że Platforma planowała dużo bardziej daleko idące zmiany w kodeksie wyborczym, zmiany, które miały także doprowadzić do takiego gerrymanderingu, do zmian w obwodach wyborczych. Liczyli, że jak Trzaskowski wygra, no to popchną sprawę do przodu. No, teraz prawdopodobnie tego nie zrobią, no bo szanse na tego rodzaju operacje znacząco spadły. Ale wszystko to jest mało, bo przecież oni nie tylko krzyczeli, tak, że tam głosy przeliczać, że coś. Oni naciskali na marszałka Hołownię, żeby naprawdę dokonać zamachu stanu, a najlepiej właśnie jego rękoma, żeby nie zwołane było Zgromadzenie Narodowe albo żeby się ono nie odbyło. No, tam koncepcji było kilka, wymądrzał się Giertych, te Silni Razem wszystkie, Żurki i inne tam też miały swoje znakomite pomysły, profesor Zoll ostatnio, prawda? Czyli oni jakby w tym kierunku szli. Marszałek Szymon Hołownia, wiele wskazuje na to, naprawdę zachował się w tej sytuacji tak, jak powinien. Natomiast teraz on stoi przed pytaniem, czy w ogóle chce dalej funkcjonować w polityce. Bo jeżeli być może ma tego dosyć, no to rozumiem, odda tego marszałka i to jest jego wtedy prawdopodobny koniec. Ale jeżeli chce w tym funkcjonować, to moim zdaniem <laughs> absolutnie nie powinien się na to godzić. To jest jedyna pozycja, z której może wymusić na Tusku partnerską rozmowę. Będąc wicepremierem nic nie może zrobić. Nic nie będzie w stanie uzyskać. Czy to on będzie, czy ktokolwiek inny. No i to jest pytanie do niego, do posłów 2050, czy faktycznie chcą dołączyć do orkiestry Tuska. Zobaczcie, jak ten Tusk traktuje swoich, nawet już nie mówię Prawo i Sprawiedliwość, swoich najbliższych współpracowników. Jego Bodnara, Nitrasa, tych wszystkich innych. On powiedział, że to spalone statki zostawia na plaży. I że teraz już tylko ludzie przyzwoici będą w rządzie. Czyli tamci byli, rozumiem, nieprzyzwoici. On tak łatwo jest w stanie o bliskich współpracownikach powiedzieć. To teraz mam pytanie do was, drodzy posłowie 2050 czy 2050, jak wolicie. Jak myślicie, jakie będzie miał zdanie o was, nawet jeżeli was przyjmie, gdy na kolanach będziecie prosili o miejsca na liście? I w jaki sposób was na koniec potraktuje? I czy wy powinniście dzisiaj wymuszać na swoim liderze to, by się podporządkował Tuskowi, czy raczej by grał o samodzielną pozycję polityczną? Z tym przemyśleniem was zostawiam, a prosto z Sejmu wszystkich Państwa pozdrawiam.